Tak jest, widzowie, dzisiaj mamy ten dzień, gdy wychodzi 41. sezon karnetu. Dajcie znać w komentarzu, czy kupujecie ten karnecik, czy nie. Ja oczywiście go kupuję i przypominam, że każda osoba, która zakupi ten karnet z moim kodem torii wpisanym w sklepie Brawl Stars, nieważne czy tutaj, czy w sklepie internetowym Supercell Store, będzie pozdrowiona na odcinku i bierze udział w rozdaniu, w losowaniu dla dwóch osób, które zgarną specjalną nagrodę, którą mam dla was przygotowaną, związaną z Brawl Stars. Wystarczy właśnie mieć wpisany kodzik torii i z moim kodem kupić ten nowy karnet. Przy okazji, jak na tego maila wyślecie nagranie, gdzie widać, jak kupujecie go z moim kodem, to będziecie pozdrowieni w kolejnych odcinkach. Tak jak tutaj wyświetlam kilka osób, które ostatnio coś z moim kodzikiem kupiły. Wielkie dzięki, widzowie, że mnie wspieracie. A dzisiaj zajmiemy się tematem związanym z nowym Brawl Talkiem, z jedną rzeczą, która w nim będzie. Jest to bardzo ważne, żebyście wiedzieli, bo tak naprawdę czekaliśmy na to równo rok i już za niedługo no będziemy to mieć w Brawl Stars, zbliżamy się do tego. Zanim dokładnie to omówię, no to zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Każdy, kto chce, żeby wakacje trwały jeszcze dłużej, żeby się nie kończyły, zostawia łapę w górę. Ja nie chcę wracać do szkoły. A jak nie chcecie przegapić nowego Brawl Talka, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo u mnie na kanale będziecie mieli live z Brawl Talka po polsku, gdzie razem będziemy na niego wyczekiwać i go omawiać. Wiem, że do Brawl Talka zostało nam jeszcze paręnaście dni, ale zobaczycie, jak szybko to zleci. I właśnie dzisiejszym głównym tematem będzie Halloween, a dokładniej to Brawloween. Tak, wiem, mamy sierpień, a Halloween jest w październiku i to pod koniec. Halloween będzie w zbliżającym się Brawl Talku, którego będziemy mieli już w tym miesiącu, więc już w tym miesiącu poznamy nowe Halloweenowe skiny i wszystkie rzeczy z tym eventem związane. Stąd też ten odcinek powstaje. Jest to coś, na co czekałem rok. Ostatnio właśnie Halloween mieliśmy pod koniec października i nie wiem jak dla was, ale dla mnie Halloween to jest coś wyjątkowego, to jest wyjątkowa chwila w Brawl Stars, no na którą czekam od zawsze, nie? Jak już to Halloween się kończy w danym roku, to później czekam cały rok i nie mogę się doczekać, kiedy znowu po raz kolejny będzie i w końcu już się do tego dnia zbliżamy. Powrócą naprawdę fajne skinki, jak widzicie na miniaturce, między innymi mamy czarownicę Shelly, która powraca po roku, no oprócz tego biały wilk Leon, oczywiście nie w tych oryginalnych wersjach, ale w tych będą do kupienia normalnie. I dlaczego pokazałem wam te dwa skiny, czyli białego wilkołaka Leona i czarownicę Shelkę? Są to zmienione wersje kolorystyczne wilkołaka Leona w tej niebieskiej wersji i wiedźmy Shelki w tej fioletowej wersji. Dwa najrzadsze halloweenowe OG skiny, ale jest jeszcze trzeci najrzadszy OG skin. Jest nim Calavera Piper, którą ja akurat posiadam i dlaczego wam ją pokazuję? Czaszka Piper to jedyny z tych trzech najrzadszych halloweenowych skinów, który jeszcze nie dostał remodelu, czyli swojej zmienionej wersji kolorystycznej. I najprawdopodobniej to jest ten rok, w którym właśnie Calavera Piper wbije do gry w jakiejś zmienionej wersji, tak jak tutaj widzicie. Oczywiście to jest tylko przykład, taki koncept, aczkolwiek no po prostu będzie miała jakiś zmieniony wygląd i możemy się jej spodziewać. Więc fani tego skina, którzy go nie posiadają, myślę, że będziecie bardzo zadowoleni właśnie w tym roku, no bo ona już po prostu musi wejść. Wszystkie inne OG skiny mają swoją inną wersję, no to dlaczego ta Calavera Piper by jeszcze miała nie dostać? Oczywiście skiny takie jak Bagnisty Jean, no czy Bezgłowy Jeździec, nawet Brawloweenowa Rosa, Buster z piłą łańcuchową, Ciemny Chester, no praktycznie wszystkie skiny stąd, nie licząc tych trzech rzadkich, powracają.
Będą w sklepie po raz kolejny na Halloween, będą na dużych przecenach. Podejrzewam, że po raz kolejny na Halloween możemy spodziewać się eventu, gdzie wrócą skrzynki Deadboxy. Wiem, że one nie tak dawno były i no nie spodziewaliśmy się ich, że wrócą w wakacje, ale wróciły. Ale na Halloween najprawdopodobniej one też wejdą, widzowie. Tylko że po prostu zostaną do nich dorzucone te nowe skiny, które będą zaprezentowane w zbliżającym się Brawl Talku i będzie je można było też trafić właśnie w tych skrzyneczkach tutaj. Ja się już no nie mogę doczekać po prostu, bo wiecie, Halloween to jest coś pięknego, ale to nie są tylko te skrzynki. Halloween to nie są też tylko nowe skiny w Brawl Stars, ale też kupa innych rzeczy, jak na przykład specjalne wyzwania. Myślę, że jakiś halloweenowy challenge może wlecieć i nie ma co się dziwić, że coś takiego będzie. W nim możemy mieć jakieś naprawdę mocne nagrody, będą też specjalnie wystrojone mapki, pewnie jakiś może nowy halloweenowy tryb. No dużo takich mocnych halloweenowych rzeczy. O Halloween oczywiście jeszcze tak dokładniej pod kątem Brawl Stars będę się wypowiadał, jak już będzie bliżej tego eventu. Wtedy zrobimy też sobie halloweenowy maraton, więc nie mogę się już go doczekać, jak to zresztą co roku. Ale pamiętajcie, rok temu był za darmo skinek gnijący Dynamike, więc teraz też pewnie jakiegoś darmowego skina na Halloween otrzymamy. No tylko pytanie jakiego? W ogóle jak te skiny będą wyglądać? Ja się już nie mogę doczekać, nie wiem jak wy. Lecz wydaje mi się, że w tym Brawl Talku, który będzie teraz, nie poznamy tylko halloweenowych skinów z takich mocniejszych, ale myślę, że jest bardzo duża szansa na to, że wrócą też dodatkowo pirackie skiny, czyli Karl z Głębin, Colt Korsarz, Kapitan Karl, Pirat Poco, Piracki Jean, Okręt Wojenny Doge, Wilk Morski Ruffs, lecz dojdą do nich też jakieś nowe pirackie. Rok temu mieliśmy właśnie Wilka Morskiego Ruffsa i Okręta Wojennego Doge'a i równo od roku żadnych nowych pirackich skinów nie było. Teraz mamy potwierdzone, że gdzieś w sierpniu pod koniec mają być te skiny pirackie, więc jak one powrócą, no to czemu właśnie w zbliżającym Brawl Talku miałoby nie być kolejnych jakichś nowych skinów do kolekcji? Skoro praktycznie co roku jakieś nowe pirackie skiny wbijają do gry, no to teraz, drodzy widzowie, też spodziewałbym się w kolejnym Brawl Talku piratów, więc jak widzicie, ten nowy Brawl Talk będzie przekozacki pod względem skinów. Piraci no nie są jeszcze na 100%, że będą jakieś nowe skinki do nich, na pewno powrócą te stare, ale czy nowe, tego nie wiemy na 100%, lecz na 100% pewne jest to, że będziemy mieli w tym Brawl Talku nowe halloweenowe skiny, a to już nam dużo mówi. Spodziewałbym się też jakichś nowych skinów do mistrzostw Brawl Stars w tym Brawl Talku, czyli typowo esportowych skinków, ponieważ będziemy mieli już za niedługo LCQ, czyli kwalifikację ostatniej szansy, no i wtedy jakiś nowy skinek powinien wejść, a druga sprawa jest taka, że no za niedługo mamy już finały światowe w listopadzie. Wchodzimy w najciekawszą fazę Brawl Stars, w najciekawsze miesiące, bo gdy przejdziemy już ten wrzesień, październik i listopad, no to później czeka nas jeszcze grudzień, to już w ogóle wisienka na torcie, święta, Boże Narodzenie i tak dalej, no ale może nie wybiegajmy aż tak bardzo do przodu. Wiecie co, ostatnio sporo myślałem nad tym, do jakiej trójki dołączy drugi nowy zadymiarz. Jakby patrząc na to, że ten update kolejny może być mocno związany z Halloween i patrząc też na to, że już jednego nowego zadymiarza znamy, a jest nim Ziggy, więc no jeden zadymiarz nam wypada, on dołącza do typowo nowego tria, to pewnie ten drugi brawler dołączy już do jakiegoś tria, które istnieje.
No i mi pasowałoby to idealnie do Bizarre Circus. Biedna Charlie jest cały czas sama już od długiego czasu, a Bizarre Circus ma taki trochę właśnie mroczny styl. Czy to właśnie z tym skinem do Sama, czy ogólnie sama Charlie w sobie. No jest to lekko takie trochę przerażające, ale to nie wszystko, no bo można sobie tak zobaczyć, że Ghost Station jest już całe zajęte, więc to by nam idealnie pasowało pod Halloween i tak dalej. Tutaj na pewno nowy zadymiarz nie dołączy. Nawet Swamp of Love jest takie trochę lekko upiorne, lecz ono też już jest całe zajęte, bo ostatnio tam Ali wbiła. I przez to, że te wszystkie tria są no, szybko pozajmowane, no to moim zdaniem Bizarre Circus ma coraz to większe szanse i raczej ten drugi nowy brawler dołączy do tej trójki. Ale to jest tylko taka moja teoria, może akurat się mylę, kto wie. A na koniec, widzowie, zostawiłem coś przepotężnego. Wbijamy sobie w legendarne przebrania i mamy tutaj takiego skina jak Królowa Mrozu Amber. Jak to usłyszycie, to naprawdę to będzie hit, więc słuchajcie. Ogólnie tą ciekawostkę podesłał mi Tom, czyli jeden z moich widzów, którego serdecznie pozdrawiam. Zapamiętajcie sobie, jak ten legendarny skin do Amberki wygląda. Królowa Mrozu Amber, no jest bardzo ładny, ale dlaczego wam o tym mówię? Wbijamy sobie teraz do innej gierki, jaką jest Stumble Guys. No na pewno ją kojarzycie, kiedyś ją też nagrywałem. I tutaj, jak wejdziemy sobie w skiny, to jest coś przepotężnego. Musimy wejść w mityczne skiny i uwaga, ja akurat tego skina nie mam tutaj odblokowanego, ale zjeżdżamy sobie troszkę niżej, troszkę niżej. W pewnym momencie znajdziemy takiego oto skina, widzicie? Klikam w niego. Czy on wam kogoś nie przypomina? Królowa Mrozu nawet się nazywa. No on wygląda identycznie jak Królowa Mrozu Amber, co jest grane. I ten skin wszedł po tym, gdy Królowa Mrozu Amber wbiła do Brawl Stars, już długo po tym, więc no chyba Stumble Guys zgapiło trochę od Brawla, ewidentnie. Ten skin wygląda jeden do jednego jak Amberka, to jest naprawdę mocne. Ciekawe, czy jest więcej skinków takich, które są w Brawlu. No i na przykład Stumble Guys je sobie wziął. Ej, dobra, akurat ten skin tutaj, to nie wiem, czy jego pierwszy nie miał Stumble Guys, co nie? No ale to jest ogólnie mega popularne z innej gry, a bardziej bajki, czyli ze SpongeBoba, no bo my na pewno dobrze kojarzymy najlepszą wersję Dynamike'a, która aktualnie jest w karnecie Pro. I musicie przyznać, że ona tego skinka też bardzo mocno przypomina. No znalazłoby się dużo więcej takich skinów właśnie w Stumble Guysie, które też mają nawiązanie do Brawl Stars, ale najbardziej rozwalił mnie ten oto skinek do Amber, to dopiero był hit. A w tym odcinku to na tyle, widzimy się w kolejnych, do zobaczonka, piona!